Cześć, siemaneczko widzowie. Witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. Mamy godzinę szósta czterdzieści trzy, poniedziałek. Ja właśnie wstałem. Eee, jeszcze chwilę poleżę, włączyłem sobie telewizor. I co? Zapraszam was na tego vloga. No tak więc widzowie, ja już ubrany, gotowy. Jest godzina siódma czterdzieści. Tak więc schodzę na dół i szykuję swój rower. Tak więc ja już wyruszyłem i jadę już do pracy. A więc jest ciemno widzowie. Kamera może aż tak tego nie oddaje, jak jest w realu. Ale już jadę. Mam około dziesięć minut do pracy, więc bardzo bliziutko. No, a więc widzowie, ja już jestem prawie pod pracą. Eee, już prawie dojeżdżam. Tak więc my widzimy się już, jak będę na placu. Zobaczcie widzowie, jaka mgła. Grzejniczek oczywiście działa. Mgła jest naprawdę niezła. Nic nie widać, co się dzieje daleko. Zimno jest. Jadę widzowie podnośnikiem, który jest zepsuty. Jedzie bardzo wolno. A tam jedzie gość też drugim podnośnikiem i też jest zepsuty. Tak więc trochę to zajmie, zanim dojadę do rampy. No tak więc widzowie, na razie się nic ciekawego nie dzieje. Chaos opadł. W tamtym tygodniu było sporo roboty. Teraz już rano troszeczkę ciężarówek było, ale już coraz mniej.
Ja sobie teraz jeżdżę kółka, jak widzicie za mną taką skrzynkę sobie zamontowałem. Zamontowałem sobie skrzynkę, w której mam narzędzia. Oczywiście grzejniczek też mam, żeby cieplutko było. No i jeżdżę. Od czasu do czasu ciężarówka przyjedzie, która musi załadować sobie jakieś maszyny. Ale to już nie jest ten chaos, co był w tamtym tygodniu. Może jeszcze będzie w tym tygodniu. Nie jest powiedziane, że nie, bo jeszcze sporo maszyn jest na placu. A jak wiecie, zaraz nowa aukcja w listopadzie. Tak więc myślę, że jeszcze może być sporo roboty. No a teraz co, jeżdżę. Mogę wam trochę placu pokazać, bo tak za bardzo to roboty nie ma. Tak więc przejadę się, pokażę wam trochę placu. Załączę muzyczkę i oglądajcie plac. A jeszcze bym zapomniał, miałem wam powiedzieć, widzowie. Bardzo wam dziękuję za czterysta trzydzieści pięć subów. Na ten moment mamy czterysta trzydzieści pięć subów. A ja mam już w sumie specjal na tysiąc subów. Jeśli wbijecie tysiąc subów, to wczoraj zamówiłem One Chip Challenge. Jeden najostrzejszy chips. Nie przepadam strasznie za ostrymi rzeczami, ale specjal na tysiąc subów zrobię właśnie taki, że zjem tego najostrzejszego chipsa, który jest tak popularny w internecie. Wiem, że na pewno będzie ostre, ponieważ wczoraj robiłem dla was test słodyczy z U S A. Były chipsy Carolina Reaper. Powiem że wam, że naprawdę jednego zjadłem i poczułem tą ostrość. A tutaj będzie najostrzejszy chips, dwa miliony skowili. Nie wiem, czy dam radę, ale postaram się. Ale to wszystko w przyszłości. Chips przyjdzie mi niedługo, tak więc pokażę wam go na filmie. Ale stestuję go dopiero na specjal na tysiąc subów. Tak więc dobijajcie te tysiąc subów, żeby zobaczyć mnie, jak płaczę przez tego chipsa.
Tak więc widzowie, będę teraz ładował dźwig. Krzywe koła ma, ale będziemy go próbować załadować. Zobaczymy, czy się uda. Jak widzowie widzicie, udało się załadować. Tylne koła są krzywe. Cała ośka jest krzywa, jak widać. Ale udało się go załadować. Tak więc widzowie, przed chwilą musiałem wystawić cztery auta za bramę, ponieważ wieczorem przyjedzie klient i je odbierze. Eee, cztery Toyoty Land Cruiser. piętnaście minut jeszcze koniec pracy i zabieram was ze sobą do Aldika. No tak więc widzowie, jadę już do Aldi zrobić małe zakupki. Plac, firma zamknięta. No i co, jedziemy kupić wodę, jakieś tam drobne zakupy typu chleb, wędlina jakaś. Tak więc zabieram was ze sobą. A więc widzowie, wyszło jak zwykle. Pojechałem sobie do sklepu. Mówię, zabiorę was ze sobą, coś wam ponagrywam. Niestety, jak to zawsze wieczorem, w sklepie pełno pracowników i nie miałem jak nagrywać w sklepie. Tutaj mam część rzeczy, które kupiłem w sklepie. Woda, chleb, bułeczki oraz picie. W plecaku mam obiad, <clears throat> czyli ryż. Na jutro gotowe pulpety. No, tam wziąłem jakąś wędlinę. Do pracy jakieś jogurty pitne. A więc w domu zrobię zdjęcie i wam je tutaj wkleję wszystkiego, co kupiłem, żebyście mogli sobie zobaczyć. A ja niestety przepraszam was, że tak wyszło, że nic nie nagrałem w sklepie. No ale trudno, nieraz tak bywa. Nadal myślę nad pomysłem, co zrobić, żeby jak wejdę do sklepu, żeby nikt się nie zorientował, że nagrywam. Bo jak wiecie, no może nie wiecie, może nie wszyscy, w Holandii nie można nagrywać w sklepie, bo mogą się przyczepić i wyprosić was ze sklepu. Tak jest pewnie wszędzie.
Tak więc nadal rozmyślam, co tu zrobić. Może kupić jakąś małą kamerkę. Myślę właśnie nad kupieniem jakiejś małej, ukrytej kamerki, którą będę mógł brać ze sobą do sklepów. Na ten moment przepraszam was, że nie nagrałem nic ze sklepu. Zostawcie suba oraz łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym vlogu. Siema!